Z takich innych rzeczy. Tak jak widzicie, w tym przypadku siedzę troszeczkę inaczej. A tutaj mam także sobie trzy donniczki, ponieważ zacząłem hodować sobie kwiaty. Akurat hodowla kwiatów czy jakichś innych roślin jest czymś, co bardzo dobrze wpasowuje się w interesowanie się także herbatą. Bo mi zawsze po parzeniu herbaty, a parzę herbatę i piję codziennie, zostaje trochę wody. Czasami mniej wody, czasami więcej, ale zawsze zostaje mi po prostu z parzenia herbaty trochę wody, którą przeważnie po prostu wylewałem. O, nawet tutaj jeszcze zostało mi trochę po porannej herbacie w dzbanku wody i tego pewnie jeszcze po tym aktualnym teraz parzeniu się jeszcze nazbiera. A więc zawsze mi troszeczkę wody zostaje. Już od długiego czasu myślałem, żeby właśnie zacząć sobie hodować jakieś roślinki, jakieś kwiatki, po to, żeby tą wodę do tego wykorzystać. No i właśnie w końcu to zacząłem robić. W końcu się za to zabrałem, a więc mam oto sobie trzy donnicki z jakimiś tam kwiatkami, które będą sobie rosnąć. I przynajmniej będę miał dobre wykorzystanie tej wody, która mi zostaje po herbacie. To powiedziałbym, że to się też tak całkiem fajnie wpasowuje właśnie. Hodowanie jakichś roślin, jeśli interesujecie się herbatą. To naprawdę tak całkiem dobrze ze sobą współgra i się ze sobą dobrze łączy. I właściwie powinienem nawet zacząć już hodować jakieś takie sobie roślinki znacznie, znacznie wcześniej. I w sumie szkoda, że tego jeszcze wcześniej nie zrobiłem. A je tak czy inaczej teraz się za to zabrałem i mam aktualnie trzy doniczki. Jeszcze dojdzie mi tego na pewno więcej, bo zdałem sobie sprawę, że tej wody czasami zostaje mi aż za dużo na trzy doniczki, a więc jeszcze mi trochę więcej doniczek pewnie w najbliższym czasie dojdzie i po prostu będę sobie to stało tutaj przy oknie, będę to podjewać i może za jakiś czas coś z tego sensownego wyrośnie. Ja aktualnie nie mam żadnego doświadczenia w hodowli roślin, ani z niczym takim nie mam doświadczenia, a ja z chęcią także takie doświadczenie sobie nabiorę, bo ogólnie hodowla jakichś takich rzeczy wydaje mi się też dość ciekawa, a więc powoli także jest to coś, w co będę się zagłębiał, zdobywał doświadczenie i coś może jeszcze z czymś takim będę w przyszłości więcej robić. Aktualnie będę mieć po prostu kilka doniczek i sobie to będę podjewać. A więc gdzieś tam w tle te kwiatki i różne rzeczy będą sobie tutaj rosły i przez najbliższe materiały, jeśli coś mi z tego wyrośnie, to pewnie będziecie mogli to na tych moich przyszłych i najbliższych materiałach oglądać, bo po prostu będzie to widać. Czy mi coś z tego wyrośnie sensownego, czy nie, nie mam pojęcia. Zasiałem to ogólnie jakieś chyba 4-5 dni temu i już troszeczkę wykiełkowało, co ciekawe. Tamta doniczka szczególnie wypuściła z siebie całkiem sporo kiełków, a więc pewnie będzie Tamta szczególnie dość szybko rosnąć i może coś z tego wyrośnie i coś z tego będzie. Będziecie mogli to po prostu obserwować przez następne materiały. Zresztą pewnie teraz, jak przepiję się przez tą Genmaichę Uji i będę nagrywał jej podsumowanie, to wtedy też już może coś z tego sensownego jakoś wyrośnie. Zobaczymy za te około kilka dni. Pewnie przepicie się przez to zajmie mi lekko ponad tydzień. To może do tego czasu coś już z tego wyrośnie. Zobaczymy. A i ta, to jest taka ciekawostka, która będzie się tutaj w tle teraz pojawiać. Dlatego się tak specjalnie tutaj teraz ustawiłem trochę bokiem. I ta. Chyba nie będę raczej siedzieć, tak wiecie, przez całe nagrywanie materiału, bo myślę, że nie ma sensu. W sumie chciałbym, żeby gdzieś to tak było w tle widać, ale nie mam jak inaczej tego ustawić, a więc ta, może niektóre materiały będę rozpoczynać właśnie z tego ujęcia, gdzie będę sobie tak siedział, może jakieś po prostu cały materiał będę nagrywać siedząc właśnie w tamtym miejscu, a i ogólnie jest to dość niewygodne siedzieć w tą stronę i mieć kamerę z tamtego kierunku, a więc raczej wolę tak siedzieć do normalnego materiału. Tak czy inaczej, Genmaicha Uji. Zabierzmy się za jej otworzenie i sprawdźmy, jak to pachnie i wygląda, i skupmy się na herbacie.